Witajcie. Witam Was z Królestwa Reni. Przyjechałem na święta do niej. No i tutaj pierwsze moje takie kroki, no, do szklarni. Zobaczyć, jak ona się tutaj urządziła, co ona tutaj najlepszego zrobiła. Widzę, że jest po prostu mnóstwo tego wszystkiego i tak dalej. No ale ja dzisiaj nie o tym, słuchajcie, zbliżają się święta. Dziś mamy Wielką Sobotę. No i w związku z tym, no, kilka osób też mnie prosiło, żeby opowiedzieć, jakie są tam moje tradycje związane ze świętami wielkanocnymi. Jakieś tak, jako takich tradycji, słuchajcie, no nie ma. Niemniej jednak, no tak jak u każdego, święcimy święconkę. Robimy ją tutaj, jakichś tam dużych, dużych rzeczy nie ma. Jest mięsko wędzone, jest kiełbaska, jest chlebek, jest sól, pieprz. Ładnie przyozdobiony jakiś baranek, czy tam zajączek. Także tutaj święci się zawsze najmłodsza osoba z rodziny. Chodziła ze święconką. Ja mam to szczęście, że mieszkam daleko od kościoła, <laughs> więc u nas ksiądz przyjeżdża święcić. Mamy zebranie w świetlicy, święcimy normalnie pokarmy i wodę. Jeżeli chodzi tu o takie świąteczne jakieś zwyczaje, to zazwyczaj jemy śniadanie w gronie rodzinnym. I zazwyczaj pierwszego dnia świąt nigdzie się w gości nie wybieramy. Zazwyczaj jest to, że spędzamy te święta, pierwszy dzień świąt spędzamy w domku. Drugi dzień to już jest tutaj różnie, to już możemy sobie pozwolić na to, że wyjeżdżamy gdzieś do rodziny w gości, bądź część rodziny do nas przyjeżdża. No wtedy mamy lany poniedziałek, no i tutaj związane tradycje z lanym poniedziałkiem, no to kto rano wstaje, ten pierwszy po prostu zaczyna ten dzień od polewania się jakiegoś tam symbolicznego wodą. Nie ma co prawda takiej pobudki, jak mi Renia w ubiegłym roku zrobiła, co mogliście u niej na filmie oglądać. Jeżeli ktoś nie widział, to na pewno tutaj dodam, wrzucę link w opisie do tego filmu. Mam nadzieję, że drugiego dnia świąt nie przywitam ja w ten sposób, ale jak znam życie, a pogoda nam się zrobiła piękna i zapowiadają piękną, słoneczną pogodę na ten drugi dzień świąt. I tutaj powiem Wam, że to chyba stała się tradycja z tradycją i nasze losy są bardzo podobne, ponieważ dzisiaj sprawdzałem prognozę na drugi dzień świąt i się okazuje, że mamy dokładnie tą samą pogodę, tą samą temperaturę, to samo zachmurzenie, także tak jakbym czytał po prostu dla jednej miejscowości, dla jednego miejsca prognozę pogody. Także wracając tutaj do tej poniedziałkowej tradycji, no mam nadzieję, że no, zimną wodą przynajmniej mnie nie obudzi, jak to było ostatnim razem.
No, już tutaj kiwa palcem, mówi, że mogę sobie o tym zapomnieć. Oby nie było odwrotnie tym razem, czyli chleb będzie oddany, bo słuchajcie, ja lubię żarty, ale też nie lubię być bierny w pewnych sytuacjach i czasami trzeba pokazać drugiej osobie, co jest, jak to wygląda, jak się człowiek czuje. Nie wiem, czy ją ktoś <laughs> wtedy przywitał taką zimną, kubłem zimnej wody.
Sąsiad nieraz mnie przywitał.
Sąsiad, dobrze, to wiesz o co chodzi. Ale słuchajcie, ja tu gadu gadu, czas leci, ale chciałbym Wam również złożyć życzenia z tej okazji. Zdrowych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, w rodzinnej atmosferze. Już nie będę tutaj się powtarzał, że smacznego jajka. I tutaj też taka moja prośba, żeby żony, partnerki ucałowały męża przy jajkach. Także te tradycje trzeba, słuchajcie, powielać, trzeba je podtrzymywać. No i cóż, święta są po to, żeby spotkać się w gronie rodzinnym, żeby spędzać tradycyjnie, ale żeby nie nadużywać tej gościnności i nie nadużywać tego dnia świątecznego i za mocno go po prostu tą wodą ognistą nie skrapiać. Także ja uważam, że można sobie symbolicznie to lampkę wina wypić, ale nie przesadzać, bo to są święta, które chcemy pamiętać, a nie chcę, żeby nas te święta później pamiętały. Także to z mojej strony jest tyle. Słuchajcie, wszystkiego dobrego Wam życzę. Pogody ducha, zdrowia, wyrozumiałości, no i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Do następnego.